Pokój, dobro, witamy Państwa serdecznie w naszym studio franciszkańskim. Dzisiaj gościmy wyjątkowego gościa.
Witam serdecznie.
Właśnie. I mamy garść ogłoszeń. To ja się chowam się.
Kochani, więc na samym początku, jako franciszkanie, chcielibyśmy Wam złożyć serdeczne życzenia w tym nowym roku, 2021, błogosławieństwa Bożego, potrzebnych łask. Teraz zbliża się druga niedziela. Druga niedziela?
Wielkiego roku.
Tak.
Nie, po Bożym Narodzeniu.
Po Bożym Narodzeniu druga niedziela, a pierwsza niedziela Nowego Roku.
O.
Ale będzie mowa o świętości w Słowie Bożym, a więc życzymy Wam świętości, żebyście osiągnęli świętość, żebyście jak najdoskonalej wypełniali wolę Bożą w swoim życiu. To mówił, to zachęcał, tego też życzył często święty Maksymilian Kolbe. Tego my Wam również życzymy. Świętości i jak najlepszego wypełniania woli Bożej w swoim życiu. A jeśli idzie o ogłoszenia?
Właśnie mam tu, proszę ojca, jakieś w ręku gadżety. To coś chyba z tym zrobimy?
Tak, z tym coś zrobimy. Zaczniemy może od tego.
O, puzdereczko.
Kochani, więc zaczynamy od tego, że właśnie w tym roku z racji pandemii kolendy jak na razie nie będzie, nie będziemy chodzić po waszych domach, ale przewidujemy, gdy ustanie może gdzieś tam te, że tak powiem, obostrzenia ustaną, to może się okazać, że będziemy chodzić po domach, ale na zasadzie takiej, że ludzie zaproszą nas do swoich domów.
Tak, jak nas, to przyjdziemy.
To przyjdziemy, tak.
Jak nie, to nie.
Na dzisiejszy moment to, co proponujemy, to msze święte w waszych intencjach, które będziemy sprawować od najbliższego poniedziałku, 4 stycznia, od poniedziałku do piątku, przez cały miesiąc styczeń. I właśnie to będą msze waszej intencji z homilią i po mszy świętej będzie takie specjalne nabożeństwo dla mieszkańców danych budynków, domów i będzie to połączone z poświęceniem wody, tak? Woda stanie się wodą święconą i właśnie w takich pojemnikach dostaniecie takie pojemniczki i w tych pojemnikach podejdziecie sobie i właśnie otrzymacie tutaj wodę święconą i tą wodę święconą weźmiecie do domu. I potem właśnie nie tylko sama woda święcona wam będzie potrzebna, ale również to pismo. Każdy z was dotrzyma również taki list życzenia bożonarodzeniowe i na Nowy Rok od naszego biskupa Józefa Górzyńskiego, ale z drugiej strony tych życzeń jest również obrzęd właśnie błogosławieństwa domu. I na samym wstępie jest mowa, żeby poprowadził to ojciec, matka rodziny lub ktoś z domowników. I jest cały formularz jakby tego obrzędu błogosławieństwa domu, które ma dokonać się w domu właśnie z tą wodą święconą. Oczywiście w czasie tego nabożeństwa będziemy się modlić też o błogosławieństwo dla rodzin, dla mieszkańców tego domu, ale też dla wszystkich chorych, cierpiących, tych, którzy są akurat może na kwarantannie będą w tym czasie, może jeszcze będą chorować na koronawirusa, więc te wszystkie osoby chore, cierpiące z tych bloków domów też będziemy w tym czasie polecać.
Koniecznie.
Koniecznie. Kolejna ważna rzecz, informacja.
Ja może rzucę już tam.
Tak, ja też to rzucę.
Kochani, kolejna ważna rzecz do końca narodowej kwarantanny. Do kiedy to jest?
Do 17 stycznia chyba.
Tak, zgadza się, do 17 stycznia wszystkie msze niedzielne będą pobożne i dodatkowo jest msza na godzinę 13.
Włącznie. Są pobożne. O. Tak.
Tak, na którą serdecznie zapraszamy, żeby mieć świadomość, że jesteśmy ograniczeni ilościowo w kościele, a więc żeby tak sobie to rozłożyć i żeby przychodzić na tą 13, bo jak na razie na godzinę 13, no
Czyli 8? Jeszcze miejsca wolne były. Niewiele, ale było.
bardzo, no było miejsc wolnych.
Było. Tak, tak. Więc zachęcamy.
I w objawienie pańskie, czyli w tak zwane Trzech Króli 6 stycznia, również zapraszamy na godzinę 13 na mszę świętą.
Tak.
A więc
Czyli 8, 10, 11:30 i 18 właśnie.
13 i 18.
Ta 13 jest taka wyjątkowa.
Do 17 stycznia.
Stycznia włącznie.
We wszystkie niedziele i 6 stycznia również będzie tam msza na godzinę 13.
Tak. O.
Ale oprócz tego 6 stycznia zapraszamy na godzinę 15:30, ponieważ tyle co mi wiadomo, ja nigdy jeszcze nie uczestniczyłem w tych obrzędzie tutaj tych pochodu Trzech Króli, ale to był taki szał był, tak, na całą Ostródę takie wydarzenie to było, a więc niektórzy nawet chyba były proboszcz się przebierał za jakiegoś króla, czy nie?
O. 30. Tutaj. A. Szał. Ja też nie. Tak, ja raz chyba byłem. Za szóstego króla chyba.
Ojciec Robert, tak?
Tak, tak, było, oczywiście.
Dobrze.
Nie tyle szukać miłości, co kochać, albowiem dając, otrzymujemy.
A więc w tym roku no, z racji pandemii nie ma tego pochodu Trzech Króli, ale nie ma orszaku Trzech Króli, ale organizatorzy proponują, żebyśmy zgromadzili się w naszych kościołach parafialnych i wspólnie kolędowali.
Nie ma króla.
Dlatego my zapraszamy Was na godzinę 15:30 6 stycznia na wspólne kolędowanie. Rozpoczniemy to wspólną modlitwą, koronką do Bożego Miłosierdzia.
Może przeczytajmy ulicę.
Tak, o właśnie, w kontekście tej kolendy przeczytajmy ulicę, podzielmy się, tak?
O, ja tu. Proszę, podzielmy się opłatkiem, bo to jest Wigilia prawie.
Które ulice, kiedy, na czym msze, za które ulice, za które domy, za które bloki będą odprawiane. A więc 4 stycznia, w poniedziałek, będziemy się modlić w czasie mszy świętej za mieszkańców ulicy.
Ulica Jaracza 6A 579.
5 stycznia we wtorek,
Ulica Jaracza 13, Modrzejewskiej, Franciszkańska i tak zwane Stare Szafranki.
7 stycznia w czwartek
Ulica Jaracza 14A, 15, 17, 19 i 19A.
i 8 stycznia w piątek.
Ulica Jaracza 14B, 11 i 11A.
Tak. I to tyle, jeśli chodzi o...
A później będzie później.
Tak, będzie w kolejnym tygodniu, kolejne będziemy podawać.
Oczywiście.
Oczywiście w kościele również są dostępne, jest tutaj ten list z życzeniami świątecznymi i z informacją, co jest w zastępstwie kolendy, te msze kolendowe, że są, ale tu jest też z drugiej strony właśnie rozpiska już na cały miesiąc tych wszystkich Rozpiska domów, bloków, za które będziemy się modlić w konkretne dni.
Jeszcze jest ogłoszenie, ponieważ w naszym żłóbku, a nie jest, bo się bałem, że nie ma osiołka i robiliśmy konkurs, kto by mógł być i wylosowaliśmy, że na mnie padło, że ja mam być osiołkiem.
Nie, no to byś mógł być owieczką, owieczką Bożą taką, tak.
Ale jest. Owieczką? Nie, baranem Bożym, baraniną.
Baranem, aha.
Ale nie, jest, to uf, to dobrze, bo już się wystraszyłem.
No tak.
To wszystko dobrze.
No i wszystko działa, bo w pewnym momencie była taka sytuacja, że nam tutaj szopka przestała działać, ale pan Mariusz zadziałał, tutaj bezpiecznik jakiś siadł i tak, nie, zadziałał, żeby tu właśnie zadziałała nam szopka, więc woda tutaj strumyk płynie i koło się kręci, a więc
Krowa nie działała na przykład. To pan Mariusz nie działał, jak coś nie działa. A nie, on zadziałał? O, rozumiem, rozumiem. Tak. Muszle działają. Tam się w muszli się bateria skończyła jednej, ale już jest, tak.
no właśnie, już wszystko działa.
Wielbłąd kupiliśmy tego.
To co, na dzisiejszy moment?
Tak, jeszcze będą ogłoszenia dotyczące, to będzie osobno podane, jak przyjmować Komunię Świętą na dłonie.
Chyba tyle. Tak.
Tu kilka rzeczy takich praktycznych się na pewno przyda. Tak, i to.
Ale to będzie w kolejnym materiale, żebyśmy mogli go potem puszczać tak by niezależnie.
Tak, filmowym. W kościele, nie, może nie, ale
Tak, tak. A to tu są właśnie ogłoszenia na najbliższy czas.
tak.
I zapraszamy Was jutro na mszę święte do nas, naszego kościoła franciszkańskiego.
A, no bo dzisiaj jest sobota właśnie, jakby ktoś nie wiedział.
Dzisiaj sobota, tak, tak. Więc do zobaczenia w szczególny sposób na godzinę, na mszę na godzinę 13.
No to tak. 13, koniecznie.
Serdecznie zapraszamy.
W ogóle jak ktoś przyjdzie na 8, to później na 13 też niech przyjdzie na przykład. Nie? No dobra, żartowałem. Ale no to na
Może też przyjść, nie szkodzi.
13 będzie milion ludzi.
Dwa razy można być na mszy świętej, nie? I przyjąć komunię świętą wtedy można, nie?
Nie można, nawet trzeba.
Dwa razy.
Też można, oczywiście.
O właśnie, istnieje taka możliwość.
Tak. A ojcze, jeszcze jedna rzecz, bo tu ludzie pytali, jak z wchodzeniem do kościoła. O, w sensie którędy?
Którędy?
Tak.
No właśnie. I kochani,
Tędy czy owędy, bo to nie wiadomo do końca.
zrobimy tak, że będą otwarte drzwi, nie tyle te główne, co boczne drzwi kościoła będą otwarte. To też z powodów takich bezpieczeństwa dla osób starszych, ponieważ mam świadomość, że wchodząc do zakrystii i potem schodząc, że tak powiem, z prezbiterium, jednak mamy stopnie, a tutaj jednak jest tych stopni mniej. A więc w niedzielę będą otwarte boczne drzwi i przez boczne drzwi kościoła będzie można wchodzić, albo też przez zakrystię. Te dwie możliwości nie, przez główne nie.
Czyli główne nie. Główne zamknięte, czyli w najbliższą niedzielę są drzwi otwarte kościoła, robimy tak.
Tak, tak. Drzwi otwarte boczne tutaj kościoła i zakrystii.
Ale boczne, tak.
I tak przez najbliższe niedzielę i tą uroczystość Objawienia Pańskiego tak to będzie wyglądać.
Tak.
A więc serdecznie, serdecznie zapraszamy.
No, wspaniale.
Coś jeszcze, ojcze Mateuszu?
Nie, mamy ładny kościół, zauważyłem właśnie.
No piękny mamy.
Tak.
Podobno jeden z największych w Ostródzie.
I przystrojony jak wspaniale.
Tak, tak, tak.
I garnki w ogóle są tutaj. Nie widzicie, ale garnki mamy na płocie.
Tak.
No to już chyba czas kończyć, bo jak już garnki, to kończymy. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Pokój i dobro.
Pozdrawiamy. Pokój dobro.